Hej, tutaj Mari Mari, witam Was na premierze Classic Black 7. Taka czarna zdrapeczka, pewnie żeście już widzieli, ja u nikogo jeszcze filmiku dzisiaj nie zdążyłam zobaczyć. Tutaj macie tabelkę wygranych. Mam numer 4, 9 i 24. Podawała mi pani, ja tam specjalnie nie mówiłam, żeby mi coś wybierała, bo to w sumie nie wiadomo co wybrać. Szukamy po prostu siódemki. A mamy radio, o symbole są portfel, truskawka, księżyc, dzwonek, ptak, skuter, czapka, kawa, drzewko, tęcza, auto, samolot, lupa, gruszka, gitara, pióro, korale, pierścionek i jabłuszko. No to tutaj nie ma. Pewnie kontrolne wciśli, gdzie popadło. Taki się chyba nie mylę. Ok. Także pierwsza pusta. Kolejna z numerkiem 9. Mamy korale, podobno do tej dużej siódemki chyba, co jest za 30. Tak mi się coś kojarzą te symbole. Dzisiaj będzie ekspresowo. Zobaczymy, czy 2 minuty, czy 3 przewali 3 dychy. Ale na razie tak to wygląda. Tu mamy jakiś X. I tu mamy S. Dobra. No to ostatnia szansa w siódemce z numerkiem 24. A mamy parasol, kość, truskawkę, koronę, bank, radio, drzewo, księżyc, skuter, serce, gwiazda, zegarek, samolot, dzwonek, gitara, pierścionek, lupa, klucz, korale i niestety to mamy na pusto, ale ostatnio te premiery wychodzą jak wychodzą. W miksach czasami zdrapki coś dają, także może jeszcze spróbuję. Do kolejnego razu, pa!